Cześć, witam wszystkich. Krzysiek Kata, Pasieka na skraju lasu. Jest dzisiaj środowe popołudnie. Jesteśmy na pasiece, ja jestem w tej chwili po pracy. Jestem tutaj, żeby robić dalej te swoje rzeczy remontowe. Ale chciałbym dzisiaj dokonać takiego krótkiego wglądu do rodzin, które są zazimowane na ramce jedna druga Langstroth. Wielokrotnie powtarzałem już, że ramka jedna druga Langstroth to nie jest ten Apipol, który ma jedenaście i pół centymetra wysokości, tylko to jest ramka standardów amerykańskich, która ma sto trzydzieści siedem milimetrów wysokości. Ja ją troszeczkę zmodyfikowałem, gdzieś tam kiedyś mi się, wydawało mi się, że to jest sto trzydzieści dziewięć, <laughs> więc pomyślałem sobie, że czemu mam robić sto trzydzieści dziewięć, jak mogę zrobić sto czterdzieści, więc u mnie ta ramka Langstroth Shallow amerykańska ma sto czterdzieści milimetrów, czternaście centymetrów wysokości. Ja dodatkowo robię jeszcze takie rzeczy, że robię ramki sam i górna i dolna beleczka mają nie po centymetr, tylko po osiem milimetrów, po osiem milimetrów grubości, co daje dodatkowe cztery milimetry na wysokości ramki tego miejsca na, na plaster i woszczynę. No i y, taki standardowy zestaw, który ja przygotowywałem do zimowli, zresztą ten temat już omawiałem na, na kanale, jest taki film o zimowli na ramce szeroko-niskiej, wkleję linka do, y, do opisu filmu. E, Taki standardowy zestaw e, przygotowanej rodziny do zimowli. To jest rodzina bądź samodzielnie, bądź która samodzielnie idzie do zimy, bądź jest wzmacniana dodatkowo odkładem z jednoczesną wymianą matki. Jest zazimowana na trzech korpusach Langstroth jedna druga, czyli wysokość takiej zimowli to jest tam powyżej czterdziestu centymetrów. W każdej z prezentowanych rodzin jest w tej chwili młoda matka z żółtym opalitkiem i te młode matki to są wszystkie matki z mojego wychowu, linie Cele bądź Alpejka. Teraz w momencie, w którym będę otwierał i prezentował ule, <laughs> chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na to, jak na tego jedenastego stycznia usytuowane są kłęby na tej ramce oraz ile pszczoły mają jeszcze pokarmu. Standardowo, standardowo po kilkanaście kilogramów inwertów w tym sezonie było dane. Ja w tym sezonie zazimowałem całą pasiekę na inwercie. Te prace przygotowawcze sierpniowe były prowadzone przy pomocy syropu cukrowego, a później już te takie stricte dokarmianie zimowe było prowadzone na inwercie. Ja tego, tego karmienia inwertem w tym roku się też uczyłem. To robiłem to pierwszy raz tak naprawdę na dużą skalę na swojej pasiece i Dlatego też musiałem kilkukrotnie jeszcze podchodzić, sprawdzać i też w niektórych rodzinach uzupełniać i dolewać zapasy pokarmu. Ale wygląda to na ten moment na tyle dobrze, że zdecydowałem się pokazać zarówno pod, kąt, pod kątem, te rodziny pod kątem tego, czym one są nakarmione, jak i tego, na jakiej ramce i jak one są zazimowane. Zapraszam do oglądania. Tak, stoimy przed rodziną, która, za rodziną, która jest właśnie zazimowana na takiej ramce. I to jest rodzinka, która poszła do zimy samodzielnie, bez żadnego dodatkowego wzmacniania. Czerw w niej, w niej majowa matka Cele, która przygotowywała tę rodzinę do zimowli. Tutaj delikatnie jest dzisiaj ciepło, te pszczółki są trochę, się troszeczkę rozchodzą, ale, ale generalnie rzecz jest w tym, że kłąb jest na jednej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, szóstej i na siódmej uliczce, siedem uliczek obejmuje kłąb, a pokarmu pszczoły mają jeszcze tyle, że można by było, można by było założyć sobie drugą zimowlę tutaj na, na tej, w, w tej rodzinie. Tutaj mamy rodzinę, która w zeszłym sezonie, też jest jedna druga Langstroth, która w zeszłym sezonie służyła mi jako rodzina pomocnicza. Ja nad nią popracowałem, wymieniłem matkę, wzmocniłem ją do jesieni i zazimowałem. Też zobaczcie, tutaj przodu, pszczoły są cały czas z przodu. One są usytuowane dużo wyżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć uliczek pszczół i praktycznie odtąd dotąd wszędzie ramki założone pokarmem. Jest na bogato, pszczoły są z przodu, jeszcze się w ogóle nie przesunęły. Ja to zamykam. Kolejna bardzo silna rodzina z bardzo dużą ilością pokarmu. Praktycznie widzę pszczoły od samego brzegu. Aż tutaj zobaczcie, tak kłąb jest ułożony po całej szerokości. Górna kondygnacja praktycznie cała jest w tej chwili jeszcze zalana. Tutaj widać w górnej kondygnacji, że trochę, że kłąb już tutaj sięga, ale cały tył, cały tył, cały tył, cały tył jest założony pokarmem. Kolejna rodzina na jednej drugiej. Pomalutku otwieramy sobie, sam chętnie sprawdzę, ale też zobaczcie, pszczół nie widać. Pszczoły są, ja je widzę, nie wiem, czy wy zobaczycie.
O, teraz coś tam widać, prawda? Pszczoły są, pszczoły są, pszczoły są. Uliczki założone przez pszczoły bardzo ładnie. A pokarmu jeszcze na taką jedną zimę. Jeszcze na taką jedną zimę. Rodzina silna. Tak, tak jak widzę, to ten kłąb sięga tak, o, dotąd, więc to jest spory kłąb. Też od zatworomaty tutaj z boku widzę pszczoły, więc jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem uliczek pszczół w tej chwili, w tej rodzinie. No i praktycznie można powiedzieć, że górna kondygnacja założona pokarmem. Teraz stoimy przed rodziną, e, którą <laughs> ja ratowałem przed, przed, no przed stratą, bo tutaj rodzina była bliska strutowienia. Dawała wszystkie sygnały, które świadczą o tym, że, że mogą się lada chwila pojawić trutówki. Działałem bardzo, bardzo instynktownie. Wymieniłem, poddałem matkę, ale tak bardzo instynktownie jakoś się tam udało. Później wymiana matki na, na młodą alpejka, która się rozczerwiła tak, że <laughs> w sierpniu były dwa korpusy, dwa te korpusy czerwiu. No i fajna rodzinka poszła do zimowli, udało się to wszystko wyprowadzić. Teraz spójrzmy, jak, jak tu się sprawy mają. Żebyście wiedzieli, że pszczoły tutaj są, tak? Siedzą na pokarmie. Tutaj w tej uliczce nie ma pszczół, są raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj w szóstej uliczce też są pszczoły. Więc jest sześć uliczek pszczół, bardzo ładny kłąb. Cała ta górna kondygnacja jest założona pokarmem. Bardzo dużo sklepionego pokarmu. Podobnie bardzo dobra sytuacja przed ciągiem dalszym zimowli. Tak, jesteśmy przed ostatnią rodzinką, którą chcę pokazać tutaj. Uchylę to delikatnie, bo tak mi się wydaje, że coś takiego pamiętam, że tutaj pszczoły się chyba uwiązały troszeczkę wyżej. W każdym razie matka alpejka, młoda matka, wygryzają, która wygryzła się dwudziestego dziewiątego lipca. Więc taka matka dosyć późna. O, tak jak mówiłem, pszczoły uwiązały kłąb wysoko. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj siódma, siedem uliczek pszczół. Pokarmu cała masa. I też zimowla, dalszy ciąg zimowli. Wydaje mi się, że przez kolejny miesiąc zarówno tu, jak i do pozostałych rodzin nie trzeba będzie zaglądać.
Tak, to jest, to jest ta ostatnia rodzina, którą, e, którą widzieliście. Przeszliśmy sobie przez pasiekę i obejrzeliśmy sobie kilka rodzin właśnie dokładnie na jednej, drugiej Langstroth. E, ja próbuję różne konfiguracje, bo dwie trzecie próbuję e, i wyraziłem już swoje przekonanie, że na pasiekę, która zajmuje się tylko i wyłącznie pozyskiwaniem miodu, to uważam, że to jest ramka, ramka taka stworzona do tego i dla pszczół, które mają taką, a nie inną plemność, taką, a nie inną potrzebę powierzchni gniazda i, i dla pszczelarza, który mając taką, a nie inną ramkę, pozyskuje sobie pożytki i ładnie je rozdziela. Ale ja jakoś na, na przestrzeni tych ostatnich lat bardzo dużo pracowałem na tej ramce <laughs> jedna, druga Langstroth i no wydaje mi się, że doprowadziłem do, tą, tą swoją gospodarkę, której kwintesencją jest przygotowanie tych pszczół do zimy i, i zazimowanie w takim, a nie innym stanie, w którym one praktycznie nie wymagają żadnych dodatkowych działań w trakcie zimy, tylko po prostu są w tym momencie zostawione i tyle. Te, te przepracowane sezony pozwoliły mi to naprawdę doprowadzić do takiego poziomu, że, że w tej chwili są to rodziny, o które kompletnie się nie martwię. Zresztą cały ten, cały ten ciąg z przodu to są rodziny, o które kompletnie się nie martwię i mogę je tu zostawić do głównego oblotu, nie, nie przejmując się, czy im wystarczy pokarmu, czy nie. Bo tak jak widzicie, pokarmu jest cała masa. I, i ta zimowla przebiega naprawdę, naprawdę, naprawdę fajnie. Więc zarówno karmienie inwertem w moim wykonaniu, to, to był strzał w dziesiątkę, bo ja ten inwert jeszcze kupowałem wcześniej po bardzo korzystnych cenach. Oprócz tego samo zakarmienie pięćdziesięciopniowej pasieki dla mnie jednego, który pracuje zawodowo zupełnie gdzie indziej, no to też było zawsze wyzwanie, które da-, dawało mi solidnie w kość. No a inwert po prostu zdejmuje pracę z rąk, daje naprawdę fajny efekt w ulach i przede wszystkim po-, pozwala na uniknięcie tego zastanawiania się nad tym, co akurat kupiłem w tym czy innym markecie i ile jest cukru w cukrze, który tam był akurat sprzedawany. Pszczół się nie oszuka, one, one z tego, co podamy, muszą sobie zrobić pokarm. Jeżeli tego cukru nie ma w tym cukrze odpowiedniej ilości, no to później się zastanawiamy, gdzie, co się, co się podziało z tym pokarmem. Ja w tej chwili jestem strasznie zadowolony z tego stanu zakarmienia rodzin, bo o ile widzieliście na moich ostatnich filmach takie dosyć dzikie manewry, które musiałem wykonać na ramce wielkopolskiej, to one nie wynikały z, z tego, że w ulach było mało pokarmu, tylko wynikały z takiego, a nie innego ułożenia się pszczół.
No tutaj na tej ramce jedna druga Langstroth ta, ta zimowla po prostu idzie sama. Można nie dotykać. Zapomnieć lepiej nie i, i, i zostawić lepiej nie, ale, ale naprawdę raz w miesiącu, raz na trzy tygodnie taki delikatny wgląd, to tak jak dzisiaj żeście widzieli, tylko uświadcza w przekonaniu, że została na jesieni wykonana bardzo dobra robota, zarówno pod względem przygotowania siły rodziny, jak i wyleczenia i zakarmienia. Że ja już pomalutku zaczynam czuć bluesa, słucham, gdzieś jakieś ptaszki zaczynają ćwiergolić pomalutku, dzień się robi troszeczkę dłuższy. Już bym z tymi pszczołami gdzieś poszedł w jakieś krzaki, no ale no jeszcze trochę <laughs> trzeba poczekać. Ale nawet jak się ta zimowla przedłuży, to pszczoły są zabezpieczone na tyle, że spokojnie do tego końca lutego, do marca e, mogą siedzieć na pokarmie. Później jak się oblecą i zaczną ten prawdziwy rozwój, to starczy im też na rozwój. Pozdrawiam, cześć.